W programie Gadu-Gadu mamy możliwość zmiany ustawień tego programu. Tutaj u góry znajduje się przycisk Gadu-Gadu. Po kliknięciu ten przycisk możemy zmienić na przykład skórki. Skórki. Zmiana skórki oznacza zmiana wyglądu programu Gadu-Gadu. Sprawdźmy, jakie mamy dostępne skórki. Aby to zrobić, trzeba kliknąć tutaj w polecenie skórki. No i tutaj mamy wybór różnego rodzaju skórek. Z chwilą wyboru skórki sport zmienia się odpowiednio wygląd całego programu Gadu-Gadu. Po wybraniu skórki należy ją zaakceptować, klikając przycisk Wybierz skórkę. Mamy dostęp do menadżera profili. Możemy dodać nowy profil, albo usunąć już istniejący profil. Możemy zmienić hasło do swojego konta Gadu-Gadu, usunąć profil. Tutaj mamy możliwość zakończenia programu, pomoc, ustawienia. Ja tutaj kliknę w opcję ustawienia. No i tutaj mamy takie opcje jak uruchamiaj Gadu-Gadu przy starcie systemu. Oczywiście haczyk w polu, czarny haczyk w polu oznacza, że ta opcja jest wybrana. Jeśli nie ma haczyka, opcja nie jest wybrana, nie będzie uwzględniona. No i mamy zawsze na wierzchu pokazuj wyskakujące powiadomienia, pokazuj ostrzeżenia przed otwarciem linku, sprawdzaj pisownię. Więc tutaj zaznaczamy potrzebne opcje. Tutaj mamy wygląd, pokazuj awatary na liście kontaktów, czyli te zdjęcia, obrazki. Pokazuj awatary rysunkowe, pokazuj opisy na liście kontaktów i tak dalej. Możemy te opcje zaznaczać albo odznaczać według własnego uznania. Tutaj mamy możliwość zmiany nazwy profilu. Ja na przykład zmienię. Mamy też możliwość zmiany hasła dla profilu. Tutaj w menadżerze profilu nasz profil będzie zabezpieczony hasłem. Po wprowadzeniu tych wszystkich opcji należy kliknąć przycisk OK. Tutaj mamy zakładkę użytkownik i tu możemy zmienić swoje dane personalne.
Datę urodzenia, miesiąc, rok, województwo i zatwierdzić, klikając w OK. Tutaj mamy zakładkę status. Też możemy zmienić status zaraz wracam, na przykład, że się włączy ten status po stu dwudziestu sekundach. Po uruchomieniu programu ustaw status na dostępny, możemy to zmienić, żeby na przykład na niewidoczny. Potem zatwierdza się te zmiany, klikając przycisk OK. Tutaj mamy możliwość dokonania zmian odnośnie archiwum, klikając w zakładkę archiwum, nie archiwizuj wiadomości. Czyli wszystkie nasze rozmowy z innymi osobami nie będą archiwizowane, nie będziemy mieli dostępu do tych rozmów, które przeprowadzaliśmy. No i tutaj mamy opcję automatycznie usuwaj wiadomości starsze niż i tu możemy sobie ustawić ilość dni. Tutaj mamy zakładkę dźwięki. Dźwięki są w tej chwili wyłączone, ja mogę je włączyć, klikając kwadracik i tutaj mamy włącz dźwięki dostępności. Czyli z chwilą, gdy jakaś osoba będzie dostępna na liście, pojawi się odpowiedni dźwięk. Tak samo jeśli dostaniemy wiadomość w programie Gadu Gadu, również zostaniemy powiadomieni tutaj dźwiękiem, odpowiednim komunikatem dźwiękowym. Tutaj mamy zakładkę audio wideo. Akurat mam tutaj podłączony mikrofon. Tu jest w tych opcjach ta karta dźwiękowa. Tutaj mamy test audio, test wideo, więc my możemy przetestować swój mikrofon oraz swoją kamerkę. OK. Tutaj mamy menu kontakty, archiwum rozmów, dodawanie kontaktów, szukanie znajomych. Po wybraniu tej opcji mamy możliwość znalezienia jakiegoś naszego znajomego. Za chwilę pokażę te wszystkie preferencje wyszukiwania. Tutaj mamy dokładnie wyjaśnione. Wpisz w pole powyżej informację o szukanej osobie, numer Gadu Gadu albo na przykład Jurek odstęp Warszawa. I trzeba kliknąć przycisk szukaj. I taką osobę będzie można następnie później dodać do kontaktów. Kolejna rzecz w menu kontakty to jest import kontaktu z pliku, czyli jeśli wcześniej zapisaliśmy naszą listę kontaktów do pliku, możemy importować te kontakty właśnie z tego pliku. Tutaj mamy pozycję eksportuj kontakty do pliku, czyli możemy wyeksportować całą tutaj tą listę naszych adresów, czyli całą listę kontaktów w programie Gadu Gadu do jednego pliku. No i mamy dalej usługi dodatkowe typu sklep, moje usługi programu Gadu Gadu.